Według słownika języka polskiego obgadywać to znaczy mówić o kimś za czyimiś plecami, z reguły fałszywie i pogardliwie. Inaczej oczerniać, szkalować. Problem w tym, że coraz częściej dostrzegam sytuacje, w których obmawia się kogoś tak, żeby słyszał. Czy to na pewno nadal obgadywanie, czy może już dialog z obgadywanym? Ile razy ktoś mówił o tobie koło ciebie, przy okazji patrząc w twoją stronę albo tak, żeby to do ciebie dotarło. Opowiadał niestworzone rzeczy do osób, które są w twoim otoczeniu, do osób, z którymi masz kontakt. Moi drodzy, nie o to w tym chodzi. Sztuka obgadywania nie jest taka prosta, jakby się mogło wydawać. Niezaprzeczalnie, nie powinniśmy obmawiać i oczerniać. Ale chyba każdy to robi. A skoro już to robimy, to przynajmniej róbmy to dobrze. Pierwsza i podstawowa zasada. Obgadywany nie ma słyszeć ani wiedzieć, że go obgadujesz. Chyba właśnie sprzedałam wam patent.